Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na naszych cyklicznych zajęciach nazwanych Sześciopak dla seniora. Codziennie o godzinie 13 macie do wykonania inne ćwiczenia. Dziś ćwiczenia stabilizacyjne, szczególnie pobudzone wtedy będą mięśnie głębokie. Potrzebna nam będzie karimata, gdyż te ćwiczenia, które robiliśmy w poprzednich tygodniach, również były na karimacie. Czy coś jeszcze dodać? Myślę, że raczej będziemy się brali do krótkiej rozgrzewki i następnie przechodzimy sobie do naszych ćwiczeń, które zapewne znacie. Przypominam tylko, że prawidłowość wykonania tych ćwiczeń decyduje o tym, jak rzeczywiście my funkcjonujemy, jak te nasze mięśnie głębokie będą funkcjonowały. Starajmy się utrzymać jak najbardziej ustabilizowaną sylwetkę. Jeżeli macie coś do picia, to proszę przygotować sobie i później pomiędzy pierwszą i drugą serią będzie chwila odpoczynku, dłuższa chwila odpoczynku i zaczynamy nasz sześciopak seniora. I pierwsze ćwiczenie rozgrzewkowe, spokojnie wymach do przodu i do tyłu. Spokojnie przód, tył. Raz idziemy sobie do przodu, rękoma raz do tyłu. 3, 2, 1 i spokojnie sobie rozluźniamy, rozluźnić sobie spokojnie rączki. Teraz trochę popracują nam nogi, idziemy sobie w marszu i unosimy hop, raz jedna, raz druga noga troszeczkę wyżej, luźny marsz i prawa, lewa noga unosimy sobie do góry. Lewa ręka z prawą nogą, czyli prawa ręka do przodu, lewa noga do góry. Trzymamy tempo. I chwila odpoczynku, znowu sobie spokojnie rozluźnić nóżki. Za chwilę przejdziemy znowu do ćwiczeń z rękoma i robimy sobie wymach do wysokości ramion i spokojnie wracamy. Będziemy sobie w marszu szli, hop i wymach do wysokości ramion. I powoli przygotować się i zaczynamy. Do góry, hop, tak jak skrzydłami byśmy machali. Do góry, W miejscu cały czas. Krótkie, malutkie kroczki. Trzymamy. Będziemy tutaj mieli trochę tych ćwiczeń uwzględniających siłę rąk. Także przygotować się. 3, 2, 1 i odpoczywamy sobie. Spokojnie rozluźniamy ręce, nabrać sobie nosem wdech, usta wydech, luźno, luźno, luźno. Kolejne ćwiczenie. Teraz znowu sobie zrobimy na nogi. Będzie to piętowanie. Był skip A, można powiedzieć, kiedy unosiliśmy nogę do góry. Teraz będzie skip C. Będziemy sobie szli raz jedna, raz druga noga. W rytm fajny. Padniemy, zrobimy sobie kroki i uderzamy piętą o pośladek. Ręce, przypominam, cały czas nam pracują. I uwaga, przygotować się i zaczynamy. Wasze tempo synchronizować sobie. I idziemy. Hop, prawa, lewa noga, uderzamy o pośladek. Jeszcze 3, 2, 1 i znowu spokojnie chwila rozluźnienia. Nos wdech, usta wydech, wszystko rozluźnić sobie spokojnie. Kolejne ćwiczenie, które będziemy robili, będzie to wymach rąk również do wysokości ramion przed siebie. Oczywiście robimy to w marszu, w miarę dynamicznie będziemy podnosili sobie ręce do wysokości ramion. I proszę się przygotować. I powoli zaczynamy nasz marsz w miejscu i w miarę dynamicznie podnosimy sobie dwie rączki do wysokości ramion. Jeszcze, jeszcze. 3, 2, I 1. I znowu. Luźno, wszystko rozluźniamy. Ostatnie ćwiczenie zrobimy sobie na nogi wymachowe. Będziemy sobie szli w marszu, noga jedna do boku, hop, druga do boku. I tak jak idziemy z lekkim odmachem, noga prawa, noga lewa, chwila później wytchnienia i zaczynamy nasz sześciopak cykliczny, który dla Was przygotowaliśmy. Także proszę się przygotować, idziemy sobie do marszu i również hop, jedna noga, druga, do boku tyle ile można. Staramy się nie przekrzywiać, sama noga, żeby szła do boku. Hop. Jeszcze końcówka. 3, 2 i 1. I znowu spokojnie wyluzować. Kto potrzebuje się napić, proszę się napić, spokojnie rozłożyć sobie karimatę, ręcznik, koc, co tam macie przygotowane. I zaczynamy nasze pierwsze ćwiczenie, które będziemy wykonywali. Rotacja po skosie, prawa ręka, lewa noga. Staramy się utrzymać w tej pozycji określony nasz czas. Także będziemy musieli cały czas te mięśnie głębokie mieć naprężone. To, co powiedziałem na początku, one odpowiadają za równowagę również. I tutaj w tych ćwiczeniach ta równowaga będzie niezbędna, żeby się nie poprzewracać. Pierwsze ćwiczenie będziemy wykonywali na lewą i na prawą stronę, czyli prawa ręka, lewa noga i lewa noga z prawą ręką. Jeżeli jesteśmy gotowi, to za chwilę rozpoczynamy nasze ćwiczenia. Pozycja numer 1, która mamy klęk podparty i za chwilę rozpoczynamy nasze ćwiczenie. Wytrzymujemy cały okres czasu. Później przerwa wypoczynkowa i zaczynamy. Proszę się przygotować. 3, 2, 1 i rozpoczynamy. Wyciągamy rękę i tą pozycję trzymamy. Pamiętajmy o oddechu. Kontrolujemy ten oddech.
Jeszcze cały czas w napięciu. Świetnie. I spokojnie rozluźniamy się. Luźno, luźno. I teraz będzie druga ręka z drugą nogą. W moim przypadku będzie to lewa ręka z prawą nogą. Znowu jesteśmy w klęku podpartym. I za chwilę rozpoczynamy drugie ćwiczenie w tej pierwszej serii. I uwaga, proszę się przygotować. 3, 2, 1 i pozycja wyizolowana. O ile na pewno łatwiej jest, kiedy zmieniamy jedną rękę i nogę, tak tutaj staramy się utrzymać w tej pozycji. Głowa skierowana na dół. Świetnie. I znowu chwila odpoczynku. Nasze drugie ćwiczenie. Leżenie na brzuchu. Leżymy sobie na brzuchu. W tą stronę pokażę. Ale myślę, że już na tyle wszystko wiemy. Leżymy sobie na brzuszku. Ręce ugięte w łokciach. Wzrok skierowany na dół. Podnosimy. I w tej pozycji trzymamy. Nogi oczywiście leżą nam na ziemi. Przygotować się i zaczynamy. Tak jak powiedziałem, bardzo ważny oddech. Regulujemy, mimo że leżymy na brzuchu. Staramy się oddychać płynnie. Nabieramy nosem powietrza, ustami sobie wypuszczamy. Trzymamy. Świetnie. Brawo. I kolejne nasze ćwiczenie, które wykonujemy, to jest tradycyjny plank, deska, biodra. Nie za wysoko, nie za nisko. Trzymamy odpowiednią pozycję i znowu pozycja jak u mnie. Podnosimy się do góry, bioderka i trzymamy. I 3, 2, 1, hop.
Dłonie, czy to będą w ten sposób, czy w ten sposób, decyzja należy do Was. Najważniejsze, trzymamy tą pozycję. Super. Wytrzymaliśmy deseczkę. Kolejne nasze ćwiczenie, które będziemy wykonywać, to jest unos bioder do góry i w tej pozycji jak najwyżej utrzymujemy biodra w powietrzu. Także przekładamy się powolutku na plecy, nogi ugięte w kolanach, ręce wzdłuż tułowia. Podnosimy nasze biodra do góry. 3, 2, 1 i trzymamy. W najwyższym punkcie wszystko pracuje, nogi pracują, pośladki naprężone i trzymamy. Nabieramy spokojnie. Nosem wdech, usta wydech. Pilnujemy tylko, byle nam pośladki za nisko nie zjechały. Jeżeli coś, przypominamy, do góry wypchnąć. Świetnie. I spokojnie sobie opuszczamy. Chwila rozluźnienia. Kolejne ćwiczenie. Ćwiczenie deska, deska bokiem. Staramy się, żeby uda, klatka piersiowa w jednej linii były. Wypychamy sobie na początek do przodu bioderka, podnosimy i utrzymujemy na okres czasu. Ręka do góry. 3, 2, 1, do góry. Hop, rączka i trzymamy. Dwa punkty podparcia, ręka i kolana. Pozycja na pewno niewygodna, ale tak jak powiedziałem, mięśnie głębokie odpowiedzialne za naszą równowagę.
Świetnie. I spokojnie rozluźniamy. No i przechodzimy na drugą rękę. I to samo ćwiczenie wykonujemy na drugiej stronie. Znowu nogi ugięte w kolanach. Podpór, biodra wypychamy do przodu. I uwaga. 3, 2, 1. Do góry, hop, rączka i trzymamy. Świetnie. I pierwsza seria zakończona. Rozluźniamy spokojnie. Kto ma tam picie przygotowane, proszę się napić. Mamy odpoczynek i zaczynamy później drugą serię naszych ćwiczeń. Przypominam tylko o naszych ćwiczeniach, które będą po południu, czyli o godzinie 15. Zostało nam 30 sekund odpoczynku. Także powoli, powoli możemy się przygotowywać do naszego pierwszego ćwiczenia. Nogi na szerokość bioder, ręk podparty i ćwiczenie doskonale Wam znane. Także proszę się przygotować i za chwilę zaczynamy naszą drugą serię. 3, 2, 1 i rozpoczynamy.
Świetnie. Rozluźniamy sobie spokojnie nogę, rękę. Chwila odpoczynku. Nabierz nosem wdech, usta wydech. I uwaga, 3, 2, 1. I idziemy druga strona. I brawo. I znowu chwila rozluźnienia. I ćwiczenie na grzbiet. Na brzuszku leżymy. Podnosimy się do góry. Ręce zgięte w łokciach. I uwaga. 3, 2, 1. Przytrzymaj, spróbuj. Cały nasz okres trwania tego ćwiczenia. Staraj się, żeby palce przylegały do podłoża. Grzbiet pracuje. Odcinek lędźwiowy na pewno odczuwamy, ale trzymamy, wzmacniamy. Świetnie. Super. I znowu chwila odpoczynku, ale niedługa. I przechodzimy sobie do pozycji deski.
Jeżeli komuś jest niewygodnie wstawać z stałych kolan, to może sobie z kolan, przepraszam, z nóg, to z kolan wstajemy. I uwaga, 3, 2, 1, do góry i trzymamy. I pozycja deski zaliczona. Przechodzimy do następnego ćwiczenia. Kładziemy się na plecy, biodra w górze, trzymamy nogi ugięte w kolanach, ręce wzdłuż tułowia. I uwaga, proszę się przygotować. 3, 2, 1. Do góry mocno, wypychamy i trzymaj. I kolejne ćwiczenie. Za nami zostały nam już tylko dwa ćwiczenia. Deska bokiem. I powoli się przygotowujemy do niej. Nogi ugięte w kolanach, biodra wypychamy do przodu. I uwaga, 3, 2, 1. Bioderka do góry, ręka i w tej pozycji wytrzymujemy.
I brawo. I ostatnie ćwiczenie. Szybko minęło, bardzo szybko, mimo że, tak jak mówiłem, gdzieś te czasy będą się zmieniały. Również i dzisiaj się zmienił czas, za tydzień będzie znowu zmieniony. Także coraz dłużej, coraz więcej, odpoczynek trochę krótszy. I przygotować się, biodra do góry, 3, 2, 1 i trzymamy. I świetnie. I nasz czteropak, przepraszam, sześciopak, ale se skojarzyłem z czteropakiem. Nasz sześciopak seniora w czwartek zakończony. Zapraszam na kolejne zajęcia, zapraszam na mój sześciopak w czwartek, na sześciopak swoich kolegów. Wybierajcie sobie ćwiczenia, jeżeli macie za dużo tych ćwiczeń, pamiętajcie, ważny jest też odpoczynek. Jeżeli chcesz odpoczywać, odpocznij, jeżeli chcesz ćwiczyć, ćwicz z nami. Zachęcamy bardzo. Do miłego zobaczenia.